Zaczęło się od dwóch uli, teraz jest już osiemdziesiąt pszczelich rodzin, które pan Jarosław Ługowski dogląda trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
Fascynuje mnie przyroda przede wszystkim, a, ale żebym miał tylko swój miód i różne gatunki, to, to dlatego musiałem tą pasiekę zwiększyć.
Teraz pan Jarosław produkuje wiele rodzajów miodu, ale to faceliowy szczególnie doceniło jury konkursu Pszczelarz Roku. Taki miód wzmacnia odporność i układ krążenia, oczyszcza organizm i wspiera układ pokarmowy. Jest również stosowany do pielęgnacji skóry.
To było moje marzenie, <laughs> które marzenie się spełniło, bo e, uczestnictwo w taki, uczestnictwo w takim konkursie jest to wielki prestiż.
Mężczyzna dobrze zna zwyczaje pszczół, bo zajmuje się nimi już od osiemnastu lat.
Nieraz potrafią e, pożądlić, a, ale z reguły jak są, jak, jak robimy przeglądy i są, i są e, dni lotne, to raczej pszczoły nie żądlą.
Oprócz miodów pszczelarz wytwarza także inne produkty, między innymi wosk, świece dekoracyjne, pierzgę i propolis. Justyna Janaszczyk-Żegota, Łódzkie Wiadomości Dnia.